Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Zarząd Województwa Łódzkiego zwiększył wsparcie na jedną z kluczowych inwestycji dla naszego regionu, czyli budowę terminalu przeładunkowego w kolejowej dzielnicy Zduńskiej Woli. Zostanie ona wsparta kwotą o prawie sześć milionów złotych wyższą. Unijne dofinansowanie z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego wyniesie więc prawie pięćdziesiąt dwa miliony złotych.
Inwestycja, która praktycznie biorąc jest inwestycją ogólnowojewódzką, dającą szansę na rozwój nie tylko tamtego terenu, nie tylko Zduńskiej Woli, okolic, ale także myślę, że można śmiało powiedzieć szansą dla całego województwa łódzkiego.
Inwestycję realizuje spółka P K P Cargo Terminale.
Jest to na pewno bogata oferta województwa łódzkiego dla nas jako spółki P K P Cargo. Na pewno port multimodalny, kolejowy wzbogaci ofertę województwa, ale również spółki P K P Cargo.
Prace przy budowie terminalu już się rozpoczęły. Całkowita wartość inwestycji to ponad sto dwadzieścia osiem milionów złotych. Zgodnie z umową terminal ma zostać oddany do użytku z końcem października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Po dwóch latach przerwy łódzki przegląd teatrów amatorskich ŁóPTA znów można było oglądać na żywo. Widzowie zapełnili salę Łódzkiego Domu Kultury. Na tegoroczny przegląd zgłosiła się rekordowa liczba czterdziestu teatrów z całej Polski. Jury doceniło artystów z Łódzkiego. Druga nagroda przypadła teatrowi Rajstopy z Łodzi. Z kolei drugą nagrodę aktorską przyznano Justynie Rubajczyk z teatru Face to Face ze Zduńskiej Woli. Fundatorem nagród dla zwycięzców był Łódzki Dom Kultury. Od gratulacji dla żołnierzy ukraińskich za ich ostatnie sukcesy na froncie marszałek Grzegorz Schreiber rozpoczął wideokonferencję z Sergijem Borzowem, przewodniczącym Winnickiej Obwodowej Administracji Wojskowej w Ukrainie. Rozmowa była też okazją do podsumowania wsparcia, jakiego nasze województwo udzieliło mieszkańcom Winnicy po rosyjskiej agresji. Przewodniczący podziękował za wszystkie formy wsparcia, jakie mieszkańcy jego obwodu otrzymali od mieszkańców Łódzkiego, zwłaszcza za organizację kolonii dla dzieci.
Walka nie miałaby tyle sukcesu, gdyby nie mieliśmy tak tyle wsparcia od naszych przyjacieli, od naszych partnerów i szczególnie ze strony Polski.
Już cieszymy się na myśl o tym, że pan przewodniczący będzie mógł do nas po wojnie przyjechać.
Dobrze przygotowane targowiska przyciągają rolników, a duży wybór produktów kupujących. Przypominamy, że w każdą sobotę przy ulicy Drewnowskiej siedemdziesiąt pięć oraz przy porcie Łódź funkcjonują ryneczki prosto od rolnika. To inicjatywa marszałka Grzegorza Schreibera, która wpisuje się w politykę rządu Prawa i Sprawiedliwości. Ruszyły zapisy na bezpłatne wycieczki do najpiękniejszych przyrodniczo miejsc naszego regionu. Na uczestników wycieczek czeka moc atrakcji i poczęstunek.